Robert 1-0 dla Lewandowski do końcowej linii, dośrodkowanie! Lewandowski, brawo, brawo, brawo! Panie Robercie! 13 gol w sezonie! Robert Lewandowski, 37. Pilnowanie swojej strefy. Wołczek. Lewandowski, gol!
Lewandowski, Lewandowski kontra Pawełek.
Pełniejszego błędu.
Lewandowski.
90. minuta dobiegła końca. Znów wrzutka.
Ręgiwo!
Gol!
3-2, Robert Lewandowski lewą nogą.
To jest Lech Poznań właśnie, to jest szkoła Młody.
Nie wiem, czy nie będą mieli trochę pretensji.
Krzynówek nabiera tempa, Krzynówek do Rogera, Roger pewnie będzie dośrodkowywał, to czyni Robert Lewandowski!
Ostatnio mało bramek tracą, tak? Tutaj naprawdę mają teraz siłę, to się dobrze i skutecznie bronią.
Lewandowski, ładne przyjęcie, ale bramka! No, brawo Robert!
Takie dośrodkowanie.
Sędziowie, bo oni jechali z Lublina wczoraj.
Lewandowski! Ależ to zrobił Robert Lewandowski! Zaskoczył tutaj kompletnie.
Dośrodkowanie Boczniaka, Lewandowski.
Großkreuz. Und was für ein tolles Tor! Sensationell gemacht. Und er hat das angedeutet.
ويومها فاز دورتموند ب3 أهداف مقابل هدفين في هذا الملعب. هنا الكرة الآن ليفاندوفسكي، يا سلام.